Football's coming home, chciałoby się powiedzieć, bowiem reprezentacja do lat dwudziestu jeden prowadzona przez Marcina Dornę wraca na stadion Cracovii, gdzie święciła triumfy w poprzednich eliminacjach. Co ciekawe, w kadrach zarówno reprezentacji Polski, jak i Ukrainy po trzech zawodników, którzy niedawno, bo w maju, mierzyli się ze sobą podczas turnieju eliminacyjnego do Mistrzostw Europy w kategorii do lat dziewiętnastu. To początek tego spotkania. Pierwsza akcja biało-czerwonych, dośrodkowanie z lewej strony boiska Jaroszyńskiego, no i główka Krzysztofa Piątka była jednak niecelna. Odpowiedź Białorusinów, Beka Wachiberadze zagrał długą piłkę w kierunku Aleksandra Zubkowa. To są właśnie ci dwaj piłkarze, którzy grali z Polską w Bośni i Hercegowinie. Beka Wachiberadze dał nam się szczególnie we znaki, ale świetnie też obronił Jakub Wrąbel. Tutaj szansa dla biało-czerwonych, zablokowany ten strzał Dariusza Formelli. Wydawało się, że cała akcja już spaliła na panewce. Był jeszcze tutaj Patryk Lipski i zawodnik Ruchu Chorzów oddał strzał z lewej nogi, ale nie sprawił on wielkich kłopotów bramkarzowi. Rzut z autu, szybkie rozegranie biało-czerwonych. Patryk Lipski przedarł się tam w pole karne. Do piłki dopadł jeszcze Krzysztof Piątek i po raz kolejny kapitalnie obronił Roman Pitkiwka. Jeszcze tutaj przy piłce utrzymywali się biało-czerwoni. Uderzał Paweł Jaroszyński, zawodnik, który czuł się na tym stadionie jak w domu, bowiem na co dzień broni barw Pasów. Kolejna akcja Polaków, dośrodkowanie z rzutu rożnego i strzał Tomasza Kędziory przelatuje jednak nad poprzeczką Ukraińców. Teraz długie, takie wysokie zagranie w kierunku jednego z naszych skrzydłowych. Dobrze wyszedł z bramki jednak Roman Pitkiwka. I po raz kolejny szybkie rozegranie z autu, do piłki dopada Przemysław Frankowski. Uderza jednak swoją lepszą prawą nogą. To jednak po tym strzale trudno było się spodziewać, ażeby piłka znalazła drogę do siatki. Biało-czerwoni przeważali w tym okresie meczu. Tutaj Adam Dźwigała robi użytek ze złego przyjęcia piłki, uderza z dystansu, ale było to uderzenie niecelne. No i tutaj zobaczmy, jak znakomicie nogami sobie radził Jakub Wrąbel, debiutant w kadrze do lat dwudziestu jeden. Znakomicie znalazł tam Krzysztofa Piątka, niewiele zabrakło, ażeby bramkarz Śląska Wrocław zanotował asystę. To już końcówka pierwszej części spotkania, rzut wolny po faulu na Jaroszyńskim. Do piłki podchodzi Patryk Lipski, no i piłka po tym strzale minimalnie przelatuje obok słupka.
To już druga część spotkania. Znakomite rozegranie autu z kolei przez naszych rywali. I tutaj Jakub Wrąbel wykazuje się dużym spokojem i ratuje nas przed utratą bramki. Odpowiedź biało-czerwonych. Adam Dźwigała nie zdecydował się na rozciągnięcie tej akcji do Przemysława Frankowskiego. Uderzył z dystansu po raz kolejny. No i niestety także i tym razem niecelnie. To już odpowiedź Ukraińców. Ładnie tam zakręcił naszymi zawodnikami, oznaczony numerem siódmym. Artiem Radczenko, zawodnik, który wniósł bardzo dużo ożywienia w poczynania naszych rywali. Akcja teraz biało-czerwonych, taka schematyczna, bo w wykonaniu dwóch piłkarzy Ruchu Chorzów, którzy często szukają siebie na boisku. Lipski podawał do Maska, ale rezerwowy w tym meczu Kamil Mazek niestety został w ostatniej chwili zablokowany. A to już świetna akcja Romana Jaremczuka, znakomicie zwiódł, zgubił naszych dwóch zawodników, oddał strzał, ale w tej sytuacji jeszcze niecelny. Mówię jeszcze, bo to akcja z siedemdziesiątej drugiej minuty spotkania. Długie podanie w kierunku Jaremczuka, no i ten z pierwszej piłki uderza, nie dając najmniejszych szans Wrąbelowi i Ukraina obejmuje prowadzenie jeden do zera. Tutaj Jaremczuk uciekł Rafałowi Makowskiemu, też zawodnik Legii Warszawa chwilę później musiał opuścić boisko, doznał bowiem niepokojącej kontuzji. Miejmy nadzieję, że nie będzie to poważny uraz. To już kolejna akcja Polaków. Nalepa poszukał tam Przybyły. Przybyła znakomicie zgubił na zamach jednego z obrońców, uderzył, ale piłka no i tym razem została zablokowana przez obrońców reprezentacji Ukrainy. Kolejna akcja naszych rywali, z łatwością tutaj przedzierali się pod nasze pole karne, strzał z dystansu i bardzo dobra interwencja Jakuba Wrąbla. Kolejny raz daje nam się we znaki zawodnik z numerem siódmym na koszulce. Zakręcił naszym prawym obrońcą, podał do Beki Wachibradze i piłkarz, który zamienił Szachtar Donieck na rezerwy Betisu Sevilla, uderzył jednak w tej sytuacji niecelnie. Tu jeszcze ostatnia akcja tego spotkania, długa piłka za linię obrony. Mija już Wrąbla napastnik Ukraińców. Na nasze szczęście kontrolował tę sytuację do końca Jonathan Strauss. Więcej bramek już w tym spotkaniu nie oglądaliśmy. Polacy niestety przegrywają z Ukrainą w meczu towarzyskim zero do jednego. No i na szansę rewanżu muszą poczekać do marca przyszłego roku.